Cześć, witam. Dzisiaj chciałam Wam pokazać fantastyczny przepis na kotlety z buraków. E, mogą one posłużyć jako przekładaniec do słynnej buły posypanej sezamem, ale nie muszą. Można podać je z frytkami, można je zgrillować, można podać je z samą sałatą, jak kto lubi, jak kto woli. E, tutaj mam trzysta sześćdziesiąt gram e, startych na tarce buraków surowych, mm, z których wycisnęłam sok, ponieważ okazały się one bardzo soczyste, więc wycisnęłam z nich sok. Tutaj mam osiemdziesiąt gram bobu, który ugotowałam uprzednio i obrałam ze skórki oczywiście. Będzie potrzebna jedna cebulka drobno poszatkowana, będzie potrzebna mięta, będzie potrzebny i nawet wręcz konieczny koperek. Koperek i mięta to jest podstawa w tym, w tym przepisie. I jeszcze jest pietruszka i szczypiorek. I jeszcze tutaj mamy mąkę z cieciorki. Nie dodajemy żadnych jajek, no nie trzeba. Ja zrobię taki, taki przepis typowo wegański. Do buraczków dodajemy cebulkę, oczywiście. Dodajemy sól. Ja to później sobie spróbuję. Oczywiście pieprz. Dodajemy czosnek. Ja później sobie to jeszcze doprawię. Dodajemy posiekaną drobną miętę. Tak, mięta naprawdę tutaj jest konieczna. Te zioła, mięta i koperek nadają cały charakter tym kotletom. Ja używam naprawdę dużo mięty czasami do tych kotletów. Dodajemy. I teraz koperek, który, jak powiedziałam, jest konieczny. On ma takie dosyć długie, on ma takie dosyć, on ma takie dosyć grube łodyżki, ale to nie stanowi żadnego problemu. Też drobno siekamy. Również dodajemy pietruszkę.
Dodajemy dużo szczypiorku. Ja sobie to tutaj postawię. Założę sobie rękawiczki. Mam już rękawiczki. Dołożymy bobu. Ja na razie wsypię ze dwie łyżki mąki. Wymieszam to i zobaczę. To jest mąka z cieciorki, jak powiedziałam. Wymieszam to i zobaczę, jak to będzie wszystko nam się kleiło. I później ewentualnie dodam jeszcze więcej mąki. Można dodać jajko. Można dodać też ser feta do tego. Jest bardzo, bardzo też smaczne z serem feta. Bardzo pożywne, zdrowe burgery, kotlety. Niekoniecznie burgery, kotlety. Ugniatamy. Oczywiście polecam, zalecam założyć rękawiczki. Bardzo fajnie. Ja dodam jeszcze może, tak, ja dodam jeszcze może jedną łyżkę mąki. Dla pewności, żeby mi się to wszystko skleiło. Wyrobiona już jest dobrze. Nie robię ich zbyt grubych, ponieważ będzie trzeba je długo smażyć. Nie zapominajcie, że te buraki są surowe. Ja już teraz zdjęłam te rękawiczki. Tak wyglądają przygotowane już burgery. Będziemy je teraz wkładać na gorącą patelnię.
Troszeczkę je podsmażymy. Obrócimy na drugą stronę. Wam pokażę, że nie daję więcej ich na patelnię, ponieważ yy, chcę mieć po prostu przestrzeń na to, żeby je przewrócić. Ten się troszeczkę odkleił, ale to nic. Ten wygląda tak. Ja je przykryję teraz talerzem na jakieś dwie minutki. Zaczynają dobrze wyglądać. Obrócę je jeszcze raz. Dusimy je dalej. Myślę, że jedna porcja już jest gotowa. Wyjmujemy na talerzyk nasze kotleciki i smażymy następną porcję. Zobaczcie, piękne. Położę cztery, to znowu przykryję. Na jakieś pięć minutek obracamy dla pewności, żeby wszystko było miękkie. Za chwileczkę Wam pokażę efekt końcowy. Proszę bardzo. Kotleciki są gotowe. Jak widzicie, nie rozleciały się, są w całości.
To wszystko. Można posypać je sezamem, można posypać je mm, jakimiś ulubionymi ziołami i fajnie, fajnie smakują naprawdę z takimi grubymi frytami albo, z, jak powiedziałam wcześniej, z pyszną sałatą. Polecam.